Cześć, a dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić swoimi spostrzeżeniami na temat bardzo dobrego makaronu. Chodzi o makaron Makłowicz i synowie Trafila Al Bronzo Pasta di Semola. Bardzo ciekawy makaron, no i przede wszystkim bardzo smaczny. Ja ten makaron generalnie wykorzystuję do potraw typowo włoskich. Doskonale taki makaron komponuje się z różnymi sosami, czy to pomidorowymi, czy to po prostu innymi sosami typowo włoskimi. Znakomicie też komponuje się z różnymi warzywami, jak i mięsem. Ja bardzo lubię sobie właśnie taki makaron przygotować z czosnkiem, pietruszką, prawda, z oliwą z oliwek, również z papryczkami chili, prawda, zatem sporo różnych warzyw tutaj można dodawać, też jakieś brokuły, prawda, czy na przykład krewetki, cukinie, tak, wszystko to doskonale naprawdę komponuje się z takim konkretnym makaronem. Jeżeli chodzi o cenę, no to w tym przypadku jest to opakowanie, które ma czterysta gramów. No i za takie opakowanie ja w sklepie zapłaciłem około sześć siedem złotych, mniej więcej w tych okolicach, dokładnie Wam nie powiem, natomiast pamiętam, że mniej więcej były to właśnie te przedziały cenowe. Jeżeli chodzi natomiast o kwestie dotyczące wartości odżywczych, tutaj wszystko mam oczywiście bardzo ładnie wypisane w przeliczeniu na sto gramów. No i jak sami widzicie, wartość energetyczna trzysta pięćdziesiąt trzy kilokalorie, tłuszcz jeden przecinek trzy grama, siedemdziesiąt dwa gramy węglowodanów, w tym cukry jeden przecinek pięć grama, błonnik trzy przecinek jeden grama, białko dwanaście gramów i sól zero, poniżej zero przecinek zero jeden grama. No i jeżeli chodzi o składniki, no to semolina z pszenicy durum, prawda? Dodatkowo też produkt może zawierać soję i gorczycę. Dodam jeszcze taką kwestię, mianowicie pamiętajcie też, że takie makarony można też w sklepach znaleźć, jak dobrze pamiętam, w, w mniejszych opakowaniach, nie musicie kupować od razu czterystu gramów, natomiast mi osobiście ten makaron smakuje, dlatego ja też kupuję tutaj większe opakowanie. No i jeżeli chodzi o przygotowanie takiego makaronu, no to tutaj generalnie jest to proces bardzo prosty. Wystarczy do takiego dużego garnka nalać wody. Pamiętajcie o odpowiednich proporcjach. W tym przypadku jest to jeden litr na sto gramów makaronu. No i jeżeli woda już będzie po prostu doprowadzona, doprowadzona do wrzenia, no to wtedy bierzecie sobie taki makaron, wrzucacie starannie powolutku do garnka, prawda? No i mieszacie i gotujecie przez około dziesięć dwanaście minut. Ja przeważnie robię to około dziesięć minut, natomiast tutaj też musicie sobie po prostu weryfikować ten makaron do momentu, kiedy będzie on ugotowany al dente, tak? Wtedy wyjmujecie, no i możecie już sobie spokojnie taki makaron przyrządzić, czy też dodać do niego jakieś tam sosy, prawda, warzywa i tak dalej, to też w zależności od tego, jakie potrawy i dania lubicie. A zatem jak najbardziej polecam ten produkt, zwłaszcza osobom, które lubią potrawy włoskie. No i to by było na tyle. Zachęcam do subskrypcji, koniecznie napisz mi też w komentarzu, co ty sądzisz o tym produkcie. No i jeżeli ten materiał okazał się przydatny, no to kliknij w polubienie pod filmem. A tymczasem to tyle. Do zobaczenia.